Witam was wszystkie byczki, z tej strony Adrian Clarson. Odpalamy schronisko, Animal Shelter. Mm, mm, mm. Dzisiaj na pewno będą kotki. Zostaw łapkę, napisz imiona, daj suba oczywiście. No i lecimy, misiaczki, na pełnej. Yeah! O, wchodzę i nagle widzę gratulacje, wszystko, wow, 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 hell yeah, dobra. O, zajmę się tymi kartonami teraz, jak mam chwilkę. Nawet trzeba tutaj, słuchajcie, recyklingować, bo nie mogłem e, kartonu wrzucić do tych śmieci, znaczy tego szamponu, tylko musiałem wrzucić e, do tego, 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 to, do, na, na plastiki w teorii chyba, tak, no tak, tak w teorii. Ale no dobra, dobra, dobra. E, przyjmij do schroniska kota. Teraz pytanie, jak to zrobić, bo przecież mam kup budynek z klatkami dla kotów, ale nie mogę tego postawić, prawda? Ja bym bardzo chciał kotka ogarnąć, ja bym bardzo chciał zobaczyć, jak kotki wyglądają w ogóle, co wiadomość? Dziękuję za pupila, no tak, oczywiście, bardzo mało pieniędzy mi dałaś, nie podoba mi się to. Teraz tak, e, no tokena, żeby rozszerzyć ten, nie mam. E, no i co, chciałbym mieszkalne, klatki dla kotów, wybieg dla kotów, no właśnie. Gdzie, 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 gdzie mam to zmieścić? Przecież ja tego nie zmieszczę. Musiałbym wtedy wybieg dla psów zniszczyć. Jak ja to mam zmieścić? Tak pięknie tutaj wszystko ułożyłem i teraz mam to poprzestawiać wszystko? O nie, no i ty, co ja mam zrobić? No bo ja to w teorii tutaj jak upcham, to to zmieszczę, nie? Ojej, ciężkie zadania. No dobra, może, dobra, dobra, ma mała e, rearanżacja tutaj, trzeba zmieścić ten wybieg dla kotów. Dobra, i uwaga, czy się zmieści. Dobra, no. No w teorii, dobra, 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 musimy to jeszcze przesunąć. Dobra, śmietnik jeszcze trzeba gdzieś wywalić. E, najgorsze jest to, że tu nie mogę tych rzeczy, wiecie, wziąć i na przykład je do, do schowka czy coś, nie? Wydaje mi się, że oni tutaj by planowali, żeby usunąć ten wybieg dla psów i wtedy wymienić na koty na chwilę. Ale my tak nie zrobimy, bo my jesteśmy, my jesteśmy not smart, my jesteśmy bardzo głupi tak naprawdę. Dobra, no i tutaj w teorii się zmieści wybieg dla kotów. Tu jest wybieg dla psów. I tylko ten śmietnik teraz jest problem. Eee, wejście tutaj, w, te, no w sumie tutaj mogę go zmieścić. Tylko będę musiał te wszystkie dekoracje przestawiać. Dobra, dobra, damy radę. Dobra, tak to wygląda z samej góry na razie, tak to wygląda trochę bardziej z bliska. Yy, najważniejsze rzeczy zmieścić. A, tutaj tylko to stoi jeszcze gdzieś tutaj. Yy, to dajmy sobie na przykład na razie, nie wiem, tutaj, niech se stoi w rogu, o. Yy, dobra, no to na razie jest tak. A, i trzeba jeszcze kupić te klatki dla kotów, tak? Ja to kupiłem jedno kiedyś. Wybieg, wybieg kosztuje... Wybieg kosztuje mniej niż... Klatki? Wybieg?
O! O to ja mogę mieć takie wielkie klatki jeszcze? I wtedy te koty mogę brać wtedy na wybieg po prostu sobie, nie? A tutaj się tylko dwa mieszczą w teorii, nie? No na to miejsca nie mam, yy, ale to powinno wystarczyć, prawda? Bo to jest jak, yy, tak jak wszystko, nie? Mamy to bydle wielkie, jak to wygląda? No mamy, no i katran pięknie, no i śmiga. A, no oczywiście musi być cały zamknięty, bo koty to są, kurcze... Yy, koty to głupie, kurcze, by uciekły, nie? Jak nie mają całego zakrytego. Dobra, to jest wybieg dla kotów, no one mogą sobie w teorii tutaj śmigać. Mają, mają tutaj w tym momencie kozackie mi-, mi-, miejscówę, tak, tak, dokładnie, dobra. No i dobra, no i chcemy przyjąć kota pierwszego. Pierwszy kotoj. Dokładnie tak, pierwszy kotoj. Pierwszy, kochany Jake, który ma, <laughs> który jest w bardzo dziwnej pozie, ale dobra. Dobra, dobra, małe zwierzę, piękne, użyte, walki, użyte do walki zwierząt. Jake, o, imię! Dobra, uwaga! Dobra, przelecę komentarze na telefonie trochę. I zobaczymy. Dobra, Wika, Wika K napisała Charlie. To pasuje, bo to Jake jest, to i to, to męskie, więc niech będzie kot Charlie. Więc oto zapadło imię dla kota Charlie dzisiaj, dlatego będzie. Dziękujemy bardzo. Nie martwcie się, moi drodzy, bo jeszcze będzie pełno zwierzaków tutaj, na pewno wasze imię kiedyś wpadnie. Jak napiszesz je trzy razy pod filmikami, znaczy nie, nie, nie pod tym samym, nie tylko wiecie, tak na w kolejnych, bo to nie ma co jedno spamować. Lepiej na każdym filmiku co tam oglądasz, napisz swoje imię, jakie chcesz, no i wtedy ono ma większą szansę, że wpadnie, nie? Oczywiście. Dobra, mamy Charliego, Boże, trzymam go tak za grzbiet, Chryste Panie. Yy, dobra, Charlie, chodź tutaj, misiu. Yy, tutaj będziesz. Proszę. Piękny koty, piękny. Yy, Charlie, czekaj, bo tu misek nie ma. Ty, Charlie, poczekaj. Boże, Charlie, czekaj, czekaj chwilę, poczekaj. Ja ci muszę tutaj miski skołować chyba, ty. Gdzie sklep, szybko. Kot mi głoduje tutaj. Yy, miska na jedzenie, dodaj. Nawet więcej daj w sumie, już dawaj więcej. Trochę więcej. Niedroga karma dla kota, niedroga karma. No nie mogę lepszych, no to niech będzie ta, dobra. Eee, kanister na wodę, dobra. Eee, złóż. Zamów. Dobra. Pi, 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 szybko. Kot tam umiera, szybko, dronie. Zrzuć mi na głowę. O, mogę, ty, mogę to dosłownie z powietrza wziąć. Yy, otwórz. Otwórz. Ty. Nie ma miejsca na otwarcie paczki. Jak to nie ma miejsca?
Otwórz, no. Przez to, że mi pewnie na głowę spadła, to, to, to nie działało. Dobra. Yy, mam pełno tych rzeczy, dobra, to nie potrzebujesz tego tyle, nie? W teorii, dobra. Yy, jedna miska na wodę dla ciebie, misiu. Yy, jedna miska na jedzenie, dobra, już ci napełnię. Yy, to jest żarcie dla psów, to jest żarcie dla kota, dobra. Co prawda nie droga moja, mój misiu, ale no trudno, przeżyjesz, nie? Woda to woda, jak wodę, koty i pieski to same piją, nie trzeba wody dla kota mieć specjalnej, dobra. Charlie, trzymaj się tutaj, dobra, już przyszło jedzenie, nie martw się. Eee, dobra, mogę tutaj w teorii... E, no wodę i jedzenie bym trzymał. Eee, tą miskę mogę w teorii już położyć tutaj na drugiego kota, co będzie. Eee, bup i bup, dobra. No i ta miska w sumie tutaj mi teraz zawadza tylko, ale to sobie mogę odłożyć ją do mojego yy, pięknego magazynu, prawda? A to trzeba wywalić do śmieci, bo tu już nic nie ma. A teraz śmieci są tutaj niestety. Nie, tu jest magazyn. No bo przez to, że zmieniłem teraz wszystko, miałem tak ładnie poukładane. Myślałem, że nie będę musiał przez jakiś czas nic kupować, dopiero będę może miał powiększenie. Yy, te drzewa tutaj w ogóle tak wyglądają, na, na, na środku myślałem, że będą trochę lepiej wyglądały, bo to wygląda ok. To tam wygląda pół biedy jeszcze, mogłoby być równe chociaż. To w ogóle nie jest chyba... No właśnie, to bym mógł jeszcze bardziej tego przesunąć. Tutaj trzeba będzie trochę to dorównać wszystko. Dekoracje jeszcze są, wiecie, do dopięcia na ostatni guzik. Tutaj te płoty, których usunąć nie mogę. Ale to nic, dobra. Niedroga karma dla kota? Tak, to bym chciał mieć tutaj. Obrazy niech tam se są na ostatnim... Jak jest, niech są na dziewiątce. Miska na wodę mogę odłożyć. Yy, dobra, to niech to tak będzie, dobra. To jest moje Q. Przyjąć do schroniska zwierzaka z uszkodzoną łapą. To nie brzmi dobrze. Yy, trochę ci nudno. Yy, chciałbyś się trochę, mogę cię pogłaskać, kocie, misiaczku? Charlie? Charlie, please, misiu. Ej, kocie, nie uciekaj. Boże, koty to są jednak tragedia, nie? Ja wam powiem, koty to jednak... Znaczy, no kochane są właśnie, bo one nie są takie, wiecie, no takie są trochę dla siebie, nie? Szanują swoją tą. Dobra, Charlie już nie jest tak źle z tobą, dobra. Eee, tak? Wszystko dobrze? Tak, dobra. Z kotami też tak ciężko się pobawić w sumie, nie? No bo co, nie, nie porzucam kotu piłkę, mogę jakimś laserem się może pobawić z nim. Czy coś takiego, nie? To by pewnie chciał, nie? Są jakieś zabawki? Laser, no dosłownie laser jest, dobra. To ja chcę laser, żeby się z nim... O, i drapak! O, ho, ho, ho. To w sumie dwa drapaki walne, żeby sobie miały w tym, nie? No, no, no. Kuweta? O, kuweta. No to chcę dwie kuwety. To prawda. Eee, żwirek pewnie się przyda. Pewnie tylko jeden trzeba, chociaż nie wiem. Kupię dwa, mamy tam pieniędzy, mamy dużo. Eee, miotła? Nie potrzebuję chyba miotły.
Mopa na razie też nie widziałem, żebym potrzebował. Dekoracje. To na razie tam się nie bawię. To na, na razie o tym nie myślę jeszcze. Na razie tylko potrzebne rzeczy, które mogą być. E, boję się, bo tutaj było... Dobra, na razie złożę to zamówienie. Boję się, bo było... Mam przyjąć do schroniska zwierzaka z uszkodzoną łapą. Czyli będę musiał pewnie jakoś go... To sobie mogę to kupić już może. Pewnie, pewnie będę potrzebował co? Bandażu, golarki, żeby ogolić mu futro, żeby go zabandażować. Yy, tabletkę? Zatruć pokarmowych? No, no nie, no to nie potrzebuję zatruć pokarmowych. Pobierać krew raczej nie będę musiał. Nie będę musiał chyba mu ten... Yy, pensetę? No kleszczy to żadnych nie ten, może plasterek? O, mały chranik zadrapań. No to się mogę... Dwa plasterki poproszę. Dobra, to powinno być yy, mój na razie zestaw medyczny, który mam i który będę potrzebował. A, i mogę przyjąć kotoja, który ma chorą łapę. To jest pies. Przyjmij do schroniska zwierzak. Aha, to musi być zwierzak po prostu. Dobra. Tu nie ma napisane, że on jest jakiś ten... O! Zwierzak! Dla pies... Zwie, dla pies, dla zwierzaka, uwaga! Dobra, mam komentarze pod filmikiem. I uwaga, przechyluję trochę sobie, popatrzę do góry i... Dla pieska Ewa Jarzębińska mówi, dla pieska Molly i Chico. To niech będzie wtedy Chico. Chico, bo to jest peanut. To praktycznie peanut butter, Chico. Yy, dobra. Chico niech będzie. Chico, dzień dobry, witamy cię. Zwierzak ma chorą kończynę. No to prawda, by tak miało być, no. A to tak nas... Yy, kup kli... Będę musiał zabierać psa do kliniki, nie mogę go tam szybko sobie pyr, pyr, pyr. Boże, ja to mam zmieścić jeszcze też? Oh my god, panowie, tu panie i panowie, to będzie problem. Yy, klinika. Proszę, bądź małe. Proszę, bądź małe. Yy, yy, no takie trochę duże jest. No dobra, jak przesuniemy te kwiatki szybko. No poczekaj chwilę, misiu, poczekaj, ja tutaj muszę klinikę kupić, tak? Eee, postawię ją na środku na razie. Awaryjnie. Ej no, kup no. A, a. Dobra, na razie ją postawimy tutaj. Na wprost tak może tutaj, żeby dało się przejść. Dobra, na razie niech będzie stała na środku chamsko. No bo nie ma miejsca, no nie ma miejsca, no. Dobra. Wait, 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 szybko już czekaj, czekaj, dobra, misiu. O Boże, ale potargany jesteś, piesino. Yy, weź zwierzaka do leczniczego, lecznicy do zwierząt. Dobra, czyli tak, tutaj cię mam wziąć, dobra. Yy, odstaw. Chico, potrzeba bandaż, dobra, dobra. Yy, dronie, gdzie tutaj te rzeczy te były? Są tu te paczki, yy, otwórz. Yy, to zaraz. Najpierw te rzeczy, dobra, weź wszystko. Dobra. A, tutaj nie potrzebuję żadnej golarki czy coś, tak? Tutaj potrzebuję tylko yy, bandaż. Tylko bandaż, misiu. Przytrzymaj. O, trzeba mu normalnie. O, ale śmieszne. O, ho, ho.
Chico, trzymasz się? Żyjesz? Słuchaj, misiu. Eee... Co, brudny jesteś? O, to nie powinienem cię najpierw umyć? Mogę cię teraz umyć, jak masz bandaż? Bo ty brudny chyba jesteś, nie? Eee... To było trochę głupie, mi się wydaje. To było chyba trochę głupie, moi drodzy. Bo ja cię teraz muszę umyć, a coś ci się stanie z tym bandażem, jak cię umyję? Czekaj, zobaczę tylko, czy coś się stanie. Nic się chyba nie dzieje. O nie, kolejny pusty szampon! Kolejny pusty szampon, bum! Mogę go rzucić tak mocno? Tak. Uh, uh. Nie, nie mogę. Myślałem, że może, może mogę trochę, trochę wiesz, go... Kosmos, to, to by było fajne, ale nie, niestety nie mogę. Dobra. Te szampony to szybko wam powiem schodzą. Z tych szamponów to muszę tutaj ustawić pierdyliard, naprawdę, dobra. Yy, wyszoruję cię, ale tak, żeby nie odsunąć, tak, żeby po bandażu nie było, nie? You know. Tak wiesz, tak na spokojnie, nie? Bandaż ci nie leci? Dobra, bandaż mu nie leci, wszystko okej. Zadowolony jesteś, misiu. Dobra, trochę ci polałem wody po oczach, ale to tak niechcący, nie martw się. Nikt nic nie widział. Dobra, Chico, jesteś yy, gotowy jak nowy dosłownie, czyli jednak można tam sobie myć z bandażem, nic się nie stanie, generalnie nic się nie stanie, jak tak zrobisz. Boże, ale mam tutaj teraz syf przez to, że musiałem to jeszcze wpierdzielnąć tutaj. O, ja mam w ogóle psa? A no tak, Gus. Ty tutaj żyjesz w ogóle. Ja zapomniałem, że ty tutaj jesteś, misiu. Czy to trzeba, trzeba oddać, gdzie gdzieś kiedyś? Wypadałoby, nie? Yy, I co, ty tutaj jesteś ten? Yy, ty tutaj masz ten? Chciałbyś rzeczy? Dog food. Ty to pewnie głodny, nie? Czy no w sumie nie jesteś głodny, nie? Ale tak no zaraz byś był. A, masz pełną miskę nawet, dobra. To cię trzeba odstawić tutaj. Czy ty jesteś brudny? Jo, one chyba po chwili będą brudne. A ciekawe, czy jak będę miał pełno zwierzaków, to co będę... Oj, aj, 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 aj. Czy będę musiał cały czas chodzić i myć, czy będę miał jakąś, nie wiem, jakiegoś asystenta, który będzie mógł myć na przykład, czy coś takiego może? To by było dobre, nie? Bo tutaj jest jakieś coś? Higiena, o. No jeszcze jest na zielonym, to jest dobrze wszystko, dobra. Yy, to trzeba cię, w sumie ty jesteś na fulla, no to trzeba go oddać szybciutko, dobra. Bo nie ma też miejsca w sumie, nie? Sprawdzę tylko u Kotoja, co się dzieje u ciebie? Yy, jak ty miałeś? Charlie. Charlie, misiu, wszystko dobrze? Ty no wszystko dobrze, na fulla będziesz zaraz. O Boże, tutaj jakieś yy, kot... A, bo ci kuwety nie dałem. To prawda, ja ci kuwety Kotoj nie dałem, sorry. Sorry Kotoj, nie miałeś kuwety. Ja wiem, ja wiem, nie martw się. Zaraz ci, za, zaraz ci zamontuję tam kuwetę, już, już da, daj mi chwilkę. Yy, zdjęcia muszę porobić. Yy, no ciebie mogę, mogę ci to zdjęcie zrobić, misiu, nie? Misiu? Pokaż się. Pokaż się.
Pokaż się, misiu. Ej! Ej, ps, ps, ps. Kici, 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 halo! Ty! Śpiąca królewno, no weź! Dobra, tak zrobię. Dobra, może być. Będzie na Instagrama. Męczę kota jak śpi, śpi, dobra. Dobra, dobra. Yy, dobra, to to wystawiamy te dwa ogłoszenia, dobra. Może, ale tutaj jest do roboty rzeczy, nie? Po prostu trzeba tak, wiecie. Hiper, hiperaktywacja. Yy, tak, to trzeba to, to zdjęcie dać do skanera. Tak, dobra, mamy to. Tak, piękne zdjęcie, dobra. Daj, daj. Trzeba mieć pustą łapkę, żeby komputer odpalić. Dobra. Yy. Na razie chcę oddać te pieski, które są już do oddania. Chico jeszcze chwilę tam musi po, sobie pochillować, dobra. Yy, Charlie, stwórz ogłoszenie. Boom. Charlie. Boom. Z powodu pasożyta był poważnie chory. Dobra, nie ma pieniędzy na leczenie, ale my go tutaj kochamy, dobra. Boom, Gus. Stwórz. Boom. Nie mam twojego zdjęcia? Gus, muszę zdjęcie mieć. Gidget, Charlie. Jakie jeszcze mam? Ashley? Halo, trzeba zdjęcie ci zrobić szybko, misiu. Szybko. Psino, halo. Zdjęcie, zdjęcie, raz, dwa, raz, raz, men. Szybko, szybko. Ciup, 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 ej, popatrz się, misiu. Ej, misiu. Misiu, popatrz się. Gus. Dobra, pięknie, majestetycznie. O, ho, ho, pięknie wyglądasz, dobra. Się obróć dosłownie, tak jak psy czasami mają, że przychodzisz i robisz mu zdjęcie i on tak, wiesz, się nie patrzy, ale wyjmujesz aparat, robisz zdjęcie i się na ciebie popatrzy wtedy idealnie. To było właśnie to, nie? On wiedział po prostu, że mu zdjęcie chcesz zrobić. On po prostu, on to czuł w kościach, dobra. Tu mamy to. Gus. Boom. Zdjęcie. Gus, dzień dobry, pięknie wyglądasz. Stwórz. Dobra. I Charlie. Czy ktoś chce Charliego? Charliego? Dobra. Zobaczmy, do ciebie kontrolę wyślijmy, do ciebie kontrolę wyślijmy, dobra. Eee, do ciebie może ktoś jest? Nie widzę jeszcze nic, dobra, na razie, na razie nie ma, dobra, Charlie. Eee, najlepszy, mamy, mamy dwóch ochotników, najlepszy ochotnik, który jest. Co ty tam chciałbyś, Charlie? Eee, najlepsze warunki, oczywiście wielki dom, i ma dziecko w domu, ma ogród i ma czas. I dosłownie jedną jeszcze cechę ma. I żadnej nie lubi. To jest zarąbisty kandydat, Gabriela. Może Kamil jest, Kamil jest, ma duży dom, ma dzieci, ma ogród. Nie ma czasu, co prawda.
Wydaje mi się, że są praktycznie takie same te cechy wszystkie. Eee, chyba wyjdzie na to samo. Bo tu są trzy i tutaj jest to. Wydaje mi się, że to bez różnicy jest tutaj. Tutaj chyba bez różnicy jest misiaczki. Tutaj chyba bez różnicy. Dobra, tutaj. Poproszę kontrolę, bum. Rachu ciachu, bum, kontrola. Dobra, i trzeba oddać kota. Kiedy się kontrola robi? E, kota? Nie. Tak? Kota? Eee, Kamila czeka na Charlie. O, dobrze, że mi powiedzieli. Charlie, tak? To był kot. Tak, Charlie, dobra. Charlie, słuchaj, misiu, idziemy. Gdzie, Boże, te koty to tak podnoszę trochę, tak wiecie, wolałbym je tak podnosić, nie? Tak wiecie, tak, tak na rączkach dwóch, a ja mam wrażenie, że go trzymam tak za kark dosłownie, nie? Trochę tak się rozlewasz koty, rozlewasz się trochę. I w transporterku, jeju. Dostałem dom bez kota, to głupota, no to prawda. Dobra, zachowaj bezpieczną odległość, no nie mogę cię pogłaskać na drogę. Pierwszy kotojku, żegnamy cię, Charlie, byłeś super. Szybko cię tutaj ogarnęliśmy, idealnego Kamila Szewczyka do tutaj... Najlepsze warunki, jakie mogą być na, dla ciebie, misiu, naprawdę. Milion punktów, dokładnie tak. Cieszymy się. Dobra. Brum. Dobra. Dobra, dobra. Bonus do reputacji. Dobra, nasza misja z teorii przyjąć kolejnego chorego zwierzaka, ale ja bym się najpierw wolał, wiecie, pozbyć zwierzaków, bo jak masz strasznie dużo ich, dostałem dużo hajsu, dobrze, dobrze. Jak masz za dużo zwierzaków, to trzeba się nimi zajmować cały czas, nie? Lepiej cały czas wymieniać się tutaj, nie? E, dobra. E, ty byś chciał co? Brak psów. Ty masz psów. Ty masz psa. Brak kotów. No nie masz kota, nie masz mama, nie masz ogrodu. Ty jesteś słaby dosyć, ty jesteś trochę słaby, misiu. E, Anna? Chałupa, brak psów. Masz kota, co prawda. E, nie masz ogrodu, masz czas. Eee, no nie jesteś, no nie masz przynajmniej dzieci, no dobra, no, no, no. To... Oj, tylko cechy niepożądane, energiczny, o. Tutaj tak średnio, średnio te rzeczy sobie pasują, nie powiem. Eee, to jest może lepsze? Nie, bo to te, nie, tam to było lepsze, tam to było lepsze, Anna była lepsza, mi się wydaje. Bo oboje mieli, oboje mieli tych dzieci tam. Dobra, to to teraz, to tutaj jeszcze tego ogarniemy. E, pieska, tak, tak. Cium, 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 cium. Ale mnie denerwują te krzaki, teraz są tak brudno tutaj. E, Gus, tak, to ty byłeś. Z poprzedniego odcinka jeszcze zostałeś, misiu. Nie wiem, czy ty taki... Serio jesteś taki brudny? Taki cały zielony, ufajdany jesteś, ale jesteś masz... Nie wiem, no, no jak higiena jest na zielonym, to powinno być jeszcze, że nie jest brudny, tylko to taki, no wiecie, taki w normie, nie? A on taki się brudny wydaje, ja nie wiem. Ja nie wiem, co z tobą jest nie tak, misiu. No ale dobra, może taki zielony jesteś naturalnie. Dobra, papa. Pogłaszę cię na drogę, Gus, z poprzedniego odcinka, kochany. Żegnam. W drogę, nara, bohaterze. O!
Pełno punktów, no tutaj jedna rzecz nie pasuje, energiczny, nie chciałeś pieska energicznego, tylko chciałeś pochillować sobie bombę, no trudno, no nie można mieć wszystkiego, słuchaj. Dobra, yy, chciałbym wziąć to wszystko, możliwe, że tego nie zmieszczę wszystkiego. Chyba nawet nie, no chyba nie zmieściłem, dobra, czy mogę tutaj tym kotom na przyszłość? Yy, chciałem co? Golarka, to nie. Kuweta, kuweta. Kuweta na przykład, tak może z dala trochę od miski? Czy to jest siku? Kot się tutaj jest chyba zasikał, mi się wydaje. Ta kuweta, a to, to, po to, o, dlatego trzeba mopa mieć. No tak, bo mogą się zasikać przy środku, nie? To jest normalne chyba, nie? Jak nie będzie na zewnątrz, jak jest na zewnątrz się zasika, to pół biedy, nie? No bo tutaj może być kuweta ze z tej strony, dobra. Bup. Eee, I trzeba pewnie co? Żwirek. Nie, pip, pup. Eee, żwirek, żwirek. Dobra, a sypię sobie przez ten, dobra, żwirek. Nasypanet. Bup, dobra. I teraz już nie będę... To w teorii można robić tak, że albo robisz kuwety, albo po nich sprzątasz cały czas, nie? No ale to lepiej mieć kuwetę i dosypywać, co bo pewnie ta kuweta tam, jak się zasika, to tam nie, nie trzyma długo. Dobra, czyli musimy kupić mop. Czekaj, to w ogóle mogę tutaj zostawić. No za dużo rzeczy mam już powoli, nie? To mogę sobie tutaj położyć dla do, do żwirkowania. Eee, kość chcę zostawić jeszcze w tamtym jednym dla psów miejscu. Czyli to, o. No to wydaje mi się, one tam się wtedy mogą trochę pobawić. Ty nie masz kości, słuchaj, masz kość, w razie czego chcesz się pobawić. Yy, dobrze u ciebie wszystko? Chciałbyś wyjść na dwór. Dobra, słuchaj, misiu, idziemy na dwór. Rzucę ci raz piłeczkę nawet, misiu, słuchaj. Kochany, bo ty tutaj ledwo żyjesz, nie? Byłeś połamany trochę. Bo czyli, czyli pieski muszą wyjść chyba na dwór, żeby się załatwiły. Oj, ty te piłki nie możesz wziąć? Ty chyba piłki nie, chyba się z piłka zatkała. O, no piłka się zatkała aż. Dobra. Dobra, ty tam rób swoje, misiu, ja tutaj się zajmę ważniejszymi sprawami. Pyr, pyr. Nie ma nic ważniejszego od ciebie tak naprawdę, ale, ale no jednak są y, jednak jeszcze jakieś rzeczy takie, o. Na przykład golarkę trzeba zostawić tutaj, bo się na pewno przyda. No ja, ja wiem, co to, co to jest? Skrzynka pocztowa. A, próbki krwi pewnie i T P jakieś, dobra. Tutaj trzeba sobie golarkę zostawić. Yy, I na przykład te plasterki mogę gdzieś położyć w jakimś takim... Miska medyczna? W jakimś takim rozsądni, rozsądnym miejscu? No nie, nie chciałbym na ziemi. Mogę gdzieś indziej? No dobra, no to plasterki będą tutaj zależeć. Ej! Plasterku, no weź! Tutaj masz być, o. Dobra, jeszcze trzeba co? Jeszcze trzeba... Yy, zamówiłem...
Co to jest? Czy teraz nie mam drona, tylko balon? Czemu teraz balonem leci, a nie dronem? Widzicie to? Nie leci dron, tylko balon. Czemu? Może to nie jest moje. Mogę to zestrzelić? Nie wiem, pistoletem jakimś? Może to mi coś spadnie. Bo ja chyba zamówiłem mopa, ale chyba nie ten, nie... Nie kliknąłem oczywiście koszyka. Tak, zamów, dobra. Czemu tam ten balon leci? To wygląda, jakby mógł coś zrobić, nie? Że to, wiecie, to, to zgarnąć to. A może to jest po prostu zwykły balon, to, bo to wygląda jak skrzynia, to po prostu taki zwykły jest, dobra. <laughs> Ja tu myślę, że to jakaś dla mnie nagroda jest, to po prostu zwykły ten, dobra. Eee, tutaj co my mieliśmy? A tu jest pusty karton do wywalenia już, dobra. Eee, tutaj mieliśmy jeszcze jakieś rzeczy, nie? To gdzie to one są? A, tutaj w moim takim plecaku, plecaku. Miska na jedzenie. A, bo ja tych pełno misek zamówiłem. I laser, o. Dobra, dobra, czyli tutaj te rzeczy mogę mieć takie w ekwipunku szybko. Czyli to mogę wziąć w teorii, tak? Czyli mogę, mogę to sobie wsadzić tutaj. Czekaj, te miski na jedzenie na razie tutaj sobie wsadzę. Yy, co jeszcze było do wzięcia? Wszystko? Tak, dobra, czyli te wszystkie kartony są puste, dobra. Eee, dobra, trzeba tutaj trochę jeszcze... Co? Tutaj te drapaki. Eee, mopa mam. Mam tego mopa, dobra, mogę to zmopować? Bo, po, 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 ciep, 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 ciep. No, halo, no. Już tutaj nie ma nic. No. To nie zniknie? Mogę zamiatać podłogę. Ale to, to chyba z miotką, a nie ten. To pewnie też było napisane, że brudne, nie? Czy coś. Jak laser działa? O Boże. Mm. Będę, o Boże, nie mogę się doczekać lasera użyć, nie, naprawdę. Dobra, laser, laser, słuchajcie, laser musi być tutaj. Laser odkładamy tutaj, dobra. Eee, to jest, to jest, powiem, zabawka życia to będzie. Jak się ludzie bawili z kotami, jak laserów nie było, ja nie wiem. Dobra, drapak tutaj jeden. Szybki drapaczek, dobra. Eee, tutaj na przykład drugi drapak, o. Dobra, i... Mop, mop niech w sumie leży se tutaj, o. Dobra, tu mamy ten, dobra, w razie czego. No i dobra, no i, no i koks wam powiem. No i wszystko mamy tu praktycznie, poza tym, że mamy tragicznie syf tutaj z tymi wszystkimi rzeczami. Z tą kliniką na środku, bo nie, nie było miejsca, jakieś szampony się walają. Ale to nic, to nic, moi drodzy, wszystko damy radę zrobić. Yy, co ja się mogę powiedzieć? Ja wywalam kartony, ja wywalam zbędne śmieci. Wam mówię, misiaczki, do widzenia w następnym odcinku. Żegnam, witam i pa pa. Nara!